Ale cóż na to poradzić. Um, dobrze, ponieważ my, tak jak mówiłam w poprzednich odcinkach, chcemy iść w stronę kultury, no to musimy postawić na szkolnictwo. W takim razie szkoła. Szkoła. Tutaj damy szkołę. Ja wiem, że przy fabryce, ale może ludzie będą się lepiej edukować. Przemysł, żeby przemysł był lepszy, tak. Dążę do tych przystanków. Momencik. Jej. Ludzie się cieszą. To dobrze, że się cieszą. Właśnie może mniej przestępczości, mniej pożarów będzie. A propos emocjonowania się przy grach, no powiem Wam szczerze, że tutaj za bardzo nie ma co się emocjonować, ponieważ akcja jest dosyć spokojna i dziwnie bym czuła się, gdybym skakała z radości. Okej. Jej, wreszcie, wreszcie coś się dzieje, coś się dzieje pozytywnego. Coś się budują misiaki. Co? Okej, więcej policji. Więcej policji, no dobrze, no dobrze. Sprawdźmy, jaki zasięg jest tej policji. Um, no, już trochę lepszy.
I oni chcą zakupy. Dobrze, dobrze. Zakupy w takim razie. <laughs> Rzeczywiście może być mało tych stref zakupowych. No to dajmy tam na kwadracik. Jak najbardziej. Nie może wytoczyć drogi przez umieszczenie, przez umieszczone budynki? Okej. O, przystanek. No dobrze, wiem, chodzi o przystanek. Pewnie. No tak, y, tu dam sklepy. Tu dam jakiś ładny ogródek. Proszę bardzo. O, wreszcie mieszkańcy rosną. Chciałam powiedzieć, rozrastają się. Straż. Trzy tysiące. To da nam lepszy zasięg. No i tutaj musimy poczekać niestety na pieniążki. No widzę, że nie radzą sobie z, z przestępczością. Yy, dać parking radiowozów albo wręcz posterunek policji. Mm, dobrze. No więcej nie mogę zrobić. Oj, przepraszam, nie chcę wyjść. No ale tutaj więźniowie trzy na dziesięć, no to nieźle. Co tutaj? Planeta Ziemia dziękuję za użycie wiatru jako źródła energii. No, chociaż dobre to tyle. Zatwierdzone. dwadzieścia tysięcy. No to musicie misiaki poczekać. Wiem, wiem, bo miasto się rozrasta. I będzie to w końcu potrzebne. Nic dodać, nic ująć. Nadal jest wysoki popyt na zakupy, więc budujemy drogę zaraz, tylko najpierw chcę rozbudować straż pożarną.
Żeby zasięg był większy. Brakuje nam chodzenia do szkoły. No, kochani, jest zero na sto pięćdziesiąt, więc nie wiem, o co wam chodzi. A transport to muszę dać z czasem. Chyba że mogę wziąć kredyt jakiś. Hmm. Wiecie co? Spłacimy ten kredyt. I przyspieszymy trochę czas. No niestety, coś nam ciąży na sercu i musimy się tego pozbyć w międzyczasie. Tu bardzo ładnie, tutaj zarabia to na siebie, tu pracuje. Wczoraj uczyło się czterech uczniów. Nie no, świetnie. Mm. Dobrze. Spłacę to teraz, spłaciłam. Więc mogę wziąć pożyczkę. Powiedzcie mi ile? dwadzieścia pięć tysięcy. Dobrze. Przepraszam, nie tak. Już. I zbudujemy ten transport, który się tak domagają. Nieszczęsny. I myślę, że najlepiej transport postawić w całym mieście. I przystanki. To też jest można dawać. Mm. Po niezamożnych i średnio zamożnych simów dojrzewam, że mogą zaparkować na tyłach. Dobrze, to, to na to mam pomysł. To takie coś można byłoby dać tutaj. Mm. Tutaj. Taki przystanek. Nie! Oh my god! U F O! Zostawcie moich mieszkańców! Wy paskudne zielo... zielone ludziki. Wynoście się. Wynoście się. No nie, no wiecie co?
I can believe it. Atakują moich biednych, biednych, biednych mieszkańców. No i super, porwali czyjąś babcię. Gratuluję. O co chodzi z tymi śmieciami? Bo stawiam przystanki.
Enshu and Shigaflock Crosdev.
dwadzieścia pięć tysięcy. No dobra. Może nie powinnam, ale się skuszę. Dawaj. M- miłej zabawy. I zaśmiecenia miasta. Będziemy się starać jak najmniej dawać przystanków, bo później będą, y, będą dojazdy dosyć koszmarne do pracy. I przez to ludzie będą niezadowoleni. Niestety! No średni czas oczekiwania piętnaście minut. No na razie dam tyle przystanków. Mm. Okej. Dobrze, no jest starczy. Jedynie co mogę rozbudować to... Tylko ile taki samochód mi kosztuje? siedem tysięcy. No dobrze. E, I teraz musimy śmiecio... Rany, już wszystkie służby już mi się zgłosiły. Um, rozbudować. Ja wiem, tylko może być problem z samochodami.
Okej. Dobrze, z czym jest problem? Z wodą znowu jest problem. Oj, niedobrze, i ze szkolnictwem jest problem. Ładnie, jakby wymyśleli, że na wszystko mam pieniądze, no. I akurat wtedy, kiedy im się to podoba. No ale no dobra. Z czym jest problem ze strażą? Może straż nie zdoła dojechać do pożaru. No. Trudno. A tutaj? Maksymalne pojemności. Rozbudowę. O, Houston, mamy problem. dziesięć tysięcy. No, trochę mu, muszą poczekać na pieniążki. No, nie ma wyjścia. I podwyższę wam leciutko podatek na chwilę, żeby jakoś z tej sytuacji wybrnąć. Ludzie, musicie się tak na mnie rzucać nagle? Na burmistrza swojego biednego. Co mnie martwi, że to nie eksportuje. Dobrze, możemy ulepszyć. I co wybieram? Ale nawet, nawet gdybym chciała to wybrać, to bym nie mogła. Bo nie ma pieniążków. Śmieci są wszędzie. No.